Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj opowiem o urazie, o obrażeniach oka. Co zrobić, kiedy dojdzie do urazu oka? Ważne jest, że jeżeli coś się wbije w to oko, to tego nie wyciągamy. Jeżeli dojdzie do takiego wypadku, a może do niego dojść w domu, w parku, na podwórku czy w pracy, ważne jest, żeby to, co zostało w tym oku wbite, żeby tam zostało. Jeżeli ktoś nosi okulary, no to te okulary możemy ściągnąć, bo i tak jedno będzie stłuczone. Ważne jest, żeby oko, które ma wbite ciało obce, zostało zabezpieczone. Można je zabezpieczyć na przykład zakładając inne okulary, które będą miały obydwa okulary i obwiązać te oczy w taki sposób, żeby nie było widać, co się dzieje dookoła. Taką osobę musimy zabezpieczyć wzrokowo, czyli zakrywając jej oczy, po to, że jeżeli będziemy ją prowadzić do ambulansu czy do szpitala, będziemy ją sami transportować, żeby ta osoba, kiedy idzie, nie wodziła oczami w kierunku, w którym idzie. Kluczową sprawą w tym momencie jest taką, żeby tą osobę potraktować jako osobę niewidomą, złapać za rękę i prowadzić w miejsce bezpieczne czy do szpitala, mówiąc o tym, co się dzieje po drodze. Ciekawego doświadczenia przeżyłem, kiedy mój syn chciał mi zrobić niespodziankę w centrum handlowym i kazał mi zamknąć oczy, po to, żeby mnie zaprowadzić do sklepu, gdzie na wystawie była jakaś zabawka. Powiem Wam, musicie tego spróbować. Czyli zamknąć oczy i dać się komuś prowadzić. Jeżeli dojdzie do urazu oka, musicie o tym pamiętać. Zabezpieczamy oczy, zakładając okulary, obwiązujemy to chustą, koszulką, czymkolwiek, żeby nie było widać, co się dzieje dookoła, bo każdy ruch gałki ocznej może powodować powiększenie tego urazu w oku. Zapraszam po więcej wiedzy. Koniecznie udostępnij ten film. Pozdrawiam, Piotr Majchrzyk.